I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowo.
Siema, jestem Szósty i dziś mam dla was naprawdę krótki i szybki materiał o czymś, o czym już miałem okazję nagrać filmik jakiś czas temu, jednak dzisiaj jest kolejna okazja, aby powrócić do tematu legendarnych Pokemonów. Zainteresowani? Zapraszam do oglądania. Temat legendarnych Pokemonów został na nowo, można powiedzieć, odświeżony i wiele osób znowu zaczęło spekulować kiedy, jak, co i gdzie. Dlaczego? Posłuchajcie dosłownie najważniejszego urywku z wypowiedzi Archita.
Marketing Lead, Archit Bhargava.
This summer will be legendary.
This summer will be legendary. To lato będzie legendarne. Takie słowa mogliśmy usłyszeć od osoby odpowiedzialnej za marketing, social media i wszystko, co związane z tym rodzajem usług w Niantic. Nie będę was dokładnie zagłębiał, na jakim imprezie zostało to powiedziane i tak dalej, bo to nie ma sensu, link do całego wydarzenia i o co tam wszystko chodziło i tak dalej macie w opisie, więc jeżeli ktoś chce posłuchać sobie i obejrzeć całość tej wypowiedzi oraz resztę osób związanych z Niantic i nie tylko, to macie tam ponad dwugodzinny materiał właśnie o różnych rzeczach związanych z grami i nie tylko, także jeżeli macie czas, to serdecznie zapraszam do linku. Jednak to lato będzie legendarne, to jest chyba najważniejsze zdanie dla każdego gracza Pokémon GO i dla każdej w ogóle osoby, która interesuje się tematem właśnie tej gry. To tylko podtrzymuje moją teorię, czy też tezę o tym, że właśnie w lipcu, a dokładnie rzecz mówiąc szóstego lipca, nie przypadek, że szóstego, Niantic przygotuje dla nas coś niesamowitego i mam tutaj właśnie na myśli może jednego, a może kilka nawet naraz legendarnych Pokemonów. Tego nie jestem w stanie powiedzieć, jednak na pewno dostaniemy coś związanego z legendami i po prostu to jest na sześćset procent pewne. Dlaczego właśnie szóstego lipca? Możecie zapytać. A ja wam odpowiem. Ano dlatego, że właśnie wtedy będą pierwsze oficjalne urodziny Pokémon GO na świecie i jestem pewny, że Niantic z tej okazji zrobi sporo szumu i wiele osób powróci do gry. A jak najlepiej zachęcić, żeby ktoś wrócił do gry? Wstawiając najlepsze Pokémony, czyli legendarne. Jedynie jestem ciekawy, czy Niantic zrobi jakiś specjalny legendarny event, czy też po prostu wprowadzi legendy do gry i będzie można je tak zwyczajnie złapać. To jest dobry temat, ale tego nikt na razie nie jest w stanie wam powiedzieć, nikt nie jest w stanie wam tego potwierdzić, także ja też na ten temat nie będę spekulował, aczkolwiek gdybym miał strzelać, to raczej stawiałbym na jakiś legendarny event. Kwestia tylko, jak rozwiąże to Niantic, tego niestety nie jestem w stanie wam jak na razie powiedzieć. A co do legendarnych Pokemonów jeszcze? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, którego legendarnego Pokemona z pierwszej generacji, pamiętajcie, z pierwszej, chcielibyście złapać najbardziej lub żeby wszedł do gry. Także dajcie znać w komentarzach, trzymajcie się, niestety do szóstego lipca Jeszcze trochę czasu jest, bo ponad grubo miesiąc, ale mam nadzieję, że ten czas spędzimy dobrze i trzeba tylko czekać na legendarne Pokemony, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Gwara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.